Warszawa dziewięć dziewięć osiem. Warszawa dziewięć dziewięć osiem zgłoś. Nie działa i nie zadziała. Tak właśnie ostatnimi czasy wygląda łączność Ochotniczych Straży Pożarnych w Warszawie. Tak, O S P w stolicy takie mają problemy z łącznością i wszystko wygląda na to, że jeszcze przez dłuższy czas będą miały te problemy. No dobra, w czym rzecz? Chodzi o to, że od kilku miesięcy jednostki Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie używają łączności Tetra S P R T z algorytmem T A dwa, która nadzorowana jest przez policję. No i co? I problem jest w definicji. Otóż sieć ta, o której mowa, może być udostępniana jednostkom administracji publicznej, które odpowiadają za bezpieczeństwo oraz za ratownictwo. No dobra, to czemu O S P nie korzysta? No właśnie dlatego, że to O S P, bo jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych nie są jednostkami administracji publicznej, są stowarzyszeniami. Zatem, zgodnie z definicją i przepisami, które określiło ministerstwo, nie mogą korzystać właśnie z tej sieci. Do czego to doprowadziło? Efekt jest taki, że jednostki dalej pracują i wykonują swoje zadania, natomiast korzystają z sieci analogowej, takiej jak zresztą większość jednostek w Polsce, więc powiecie, w czym problem? No problem w tym, że jest to sieć odmienna do tej, którą stosuje Państwowa Straż Pożarna, zatem jadąc do tego samego zdarzenia i mając współpracować między sobą, okazuje się, że korzystają z dwóch różnych systemów, które nie pozwalają na jednoczesną komunikację ze sobą, a co więcej, często prowadzi to do jakiegoś zamieszania komunikacyjnego. Jednostka O S P może nie wiedzieć, że oprócz niej ktoś jeszcze jest w drodze albo ktoś już jest na miejscu. Jednostki P S P nie słyszą, że jednostki O S P zgłaszają wyjazd na zdarzenie, a często z powodu samych problemów technicznych jednostki O S P muszą wykorzystywać do kontaktu na przykład telefony komórkowe, by porozumieć się z punktem alarmowym. Tak dziś wygląda rzeczywistość w Warszawie. Czy tak będzie w całej Polsce? Ciężko powiedzieć. Jeżeli nasi rządzący nie przyłożą się do tego, nie zweryfikują problemu, nie popatrzą na międzynarodowe standardy współpracy, może okazać się, że problem ten będzie rozlewał się szerzej. Mamy jednak nadzieję, że wszystko niebawem wróci do normy, że jednostki O S P znów będą mogły być dobrze skomunikowane w Warszawie z Państwową Strażą Pożarną, a my w pozostałej części kraju nie będziemy doświadczyć podobnych problemów, bo ktoś na tym błędzie się nauczy. Po więcej informacji zapraszam oczywiście na kanał na YouTubie, na profil na TikToku oraz Was teraz do sekcji komentarzy, byście dali znać, co o tym myślicie.